Dobra, to leci. Je, oj, aura. Jedzie ziomeczek na rowerze, nie? Jedzie. <laughs> A tam ślimak.
Kurwa, nie, są moje kurwa kozaki.
Konał jaki sobie nick zrobił, kurwa, myślę, fajny jest.
Ja pierdolę.
Nie zapijam smutku. Uważam, że ten sposób na odstresowywanie się jest kiepski.
Nie? Siema, Andrzej.
Ja pierdolę. Bufa mi cały czas zabijają.
Masz <laughs> Nabrał się, nabrał się, a spierdalam. Co, coś ty to kurwa wbił. Ładno, ładno.
Teraz trzy użyłem. Ale musiałem na cięciu uciekać. Ja pierdolę, idę na mieszanego.
Pizdu,
No znowu się wyjebałem.
Mówisz, że liżesz płytki Że tę... Że tę kurwa buty dwieście K K kosztują.